No, dzień dobry Państwu. Witam. Pomorska Telewizja Narodowa, Czerwony Korsarz. Witam, jesteśmy na Stogach dzisiaj. Tutaj mamy całe stado rowerów MEVO, MEVO. O, proszę bardzo. Tu nawet jeden lampa świeci na tylną. Widać, że świeci mu się. Chociaż tylko ten jeden świeci, reszta się nie świecą. Ale stoi tu ich od zarobania, panie. One mają specjalne przypinki, ale zamek lok, ale nie przypinane widzę są. Bo tam jest puste stanowisko do rowerów. A tu jest pełne rowerów MEVO, bo tu jest od MEVO. No kiedyś to miała być tutaj, ale ja powiedziałem, że tutaj nie powinno być, bo tu jest wchodnik do chodzenia. Więc zrobili z boczku. I teraz tu są rowery MEVO. No to jesteśmy przy ulicy Stryjewskiego, wieżowiec numer 21. No i rowerów MEVO do wyboru, do koloru. A stoją, bo podobno, z tego co wiem, do 16 października to były bezpłatne, testowane. Można było sobie pojeździć bezpłatnie rowerem MEVO, a teraz podobno 30 zł na miesiąc abonament kosztuje i godzinę można codziennie sobie jeździć na elektrycznym, a 240 minut na zwykłym rowerze, no bo są takie i takie. Na abonamencie za 30 zł na miesiąc. No to taniej jak bilet tramwajowy, ale nie zawsze jest pogoda, no. Wiadoma rzecz. Tutaj mamy kwiaty. Kwiaty są tutaj, o. I tu są kwiaty. I tu są te. Także mamy tutaj kwiatów dużo na Stogach. No, zrobili nam takie kwietniki po remoncie. No co prawda, no więcej betonu jak kwiatów, no bo w sumie zabetonowali te stogi. No, tutaj wisi jeszcze Morawiecki, bo wszystko inne już nie wisi, ale Morawiecki się ostał. Wisi co prawda na dół głową z PiSu. Chyba Morawiecki, nie wiem, bo to tylko kawałek okularów widać, więc dokładnie trudno powiedzieć, nie? Czy to jest Morawiecki na pewno. Tak to jest. O, tutaj instalacja kamera, instalacja pożarowa jest też. No i tak to wygląda na Stogach. Idziemy dalej. No bo tutaj też zrobili, chciałem powiedzieć, trochę na Stogach coś zrobili przed wyborami jeszcze. Mianowicie, no wyprostowali tutaj dziury i chodnik zrobili, zabrukowali. No bo to były straszne dziury i kałuże przy sklepach samych. No, a teraz koło sklepów jest porządek. Dzień dobry, nie mogę, robię reportaż. Reportaż.
Tutaj warzywa, owoce na ulicy Zimnej mamy i mięso też. Wędliny. Gobarto. No właśnie tutaj zrobili porządek z tą ulicą, która była taka dziurawa. A teraz już normalna ulica jest zrobiona. Jak widać. Tu jeszcze są kałuże, tu kawałek też by się przydało wyprostować. A tu jest zrobiona ulica tak tutaj właśnie równiutko. I teraz można sobie tu, co prawda piasek się wysypał, jeszcze tutaj są takie, ale generalnie ulica już jest dostępna, bo niedawno stał szlaban, już teraz nie ma szlabana. Można sobie wjeżdżać samochodami po zakupy do sklepów, na bar, garmaż też jest, no i sklep. No tu się zawsze kupuje jakąś wędlinkę, prawda? Także pozdrawiam wszystkich. Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk Stogi, ulica Zimna. No zimno trochę, dzisiaj tak jest trochę, ale to już jest jesień, proszę Państwa, jesień. Pozdrawiam, Czerwony Korsarz.